Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj będę opowiadała trochę o złości, czyli jak transformować złość, zanim zniszczy Ci życie. Szczególnie jeżeli zdarza Ci się często wybuchać albo takie, takie małe triggery powodują, że zaczynasz krzyczeć albo bywasz e, taka niezbyt miła dla swoich najbliższych, bo jak wiadomo, złość najczęściej wyładowujemy na osobach, które nas kochają, bo one nas nie odrzucą. Więc w jaki sposób możesz poradzić sobie ze złością, żeby nie niszczyła Ci życia, ale była trampoliną do wyższych poziomów świadomości? Opowiem Ci w tym filmie, jak możesz to robić nawet samodzielnie w domu albo pracując ze mną na sesjach jeden na jeden. I zanim przejdziemy do tych metod, chcę Ci powiedzieć, że złość jest trampoliną do wyższych poziomów świadomości. Na poziomie złości pojawia się bardzo dużo energii. Na poziomie smutku, wstydu, poczucia winy my przeważnie chowamy się do środka, nie mamy siły czegoś zacząć, prokrastynujesz. Natomiast kiedy pojawia się zapalnik, kiedy pojawia się złość, to tam już jest moc, tam już jest moc do działania, do zrobienia czegoś w swoim życiu, do wprowadzenia jakiejś zmiany. I zauważ, że każda emocja jest tak naprawdę energią, która krąży w Twoim ciele i szuka ujścia. I jeżeli tego ujścia nie znajdzie, to zaczyna zalegać w ciele, tworząc pewnego rodzaju blokady, opory. Im więcej tych emocji zalega w ciele, tym częściej zaczynają się pojawiać choroby. I najczęściej tu, gdzie zostaje złość, taka nieuwolniona, to jest tutaj, czyli miejsce Twojego splotu słonecznego, górna część żołądka, czyli Twoja wątroba, brzuch. Tam się pojawiają często wrzody, jakieś zapalenia, bo tam się objawia złość. I kiedy czujesz złość, taki, taki moment, kiedy czujesz, że naprawdę jesteś zła, to bardzo często jest taka chęć wyładowania tej złości. I na przykład e, może się pojawić chęć rzucenia telefonem, albo rzucenia rzeczą, albo mm, e, nagle poprzestawiania czegoś. I jeżeli zdusisz tą złość, ponieważ wielokrotnie w dzieciństwie wmawiano Ci na przykład, że kobiety się nie złoszczą, że złość piękności szkodzi, że jeżeli się złościsz, to jesteś emocjonalna, to sobie nie radzisz, to bardzo możliwe, że zdusisz tą złość i zamiast zrobić coś pięknego z tą energią, wejdziesz w poczucie winy, we wstyd albo w żal i poczujesz, coś musi być ze mną nie tak, skoro się złoszczę. Natomiast złość jest bardzo cenną informacją, ponieważ złość informuje Cię o kilku mega istotnych rzeczach. I jeżeli nauczysz się transformować tą złość, to ona będzie trampoliną do tego, żeby wchodzić na wyższe poziomy świadomości i żeby coś zmieniać w swoim życiu, żeby transformować.
I jeżeli jest w Tobie bardzo dużo nieuwolnionej złości w dzieciństwa, to jest takie prawdopodobieństwo, że szybko wybuchasz, że małe rzeczy wyprowadzają Cię z równowagi, że masz bardzo dużo napięć i te napięcia pojawiają się tutaj, one pojawiają się w gardle i pojawiają się w Twoim splocie słonecznym. I może nawet nie masz kontaktu z tą złością, tak jak kiedyś jedna z moich klientek, która powiedziała: Magda, ale we mnie nie ma złości, we mnie naprawdę nie ma złości, podczas gdy w jej ciele było tak bardzo dużo blokad, które były zduszone, bo miała za zadanie w dzieciństwie być grzeczną dziewczynką. Więc ona zdusiła tą złość i przyjęła taki, mm, taki styl: ja będę miła, będę grzeczna, będę robiła to, co się ode mnie oczekuje, a równolegle do tego, spychając tą złość, nie miała kontaktu ze swoimi potrzebami. Więc jeżeli Ty masz w sobie taką zduszoną złość z dzieciństwa, to możliwe, że albo wybuchasz z byle powodu, czyli małe rzeczy wyprowadzają Cię z równowagi, typu ktoś rozleje wodę na podłogę, jakieś, na przykład Twoje dziecko, albo Twój partner się na coś nie zgodzi i Ty od razu po prostu będziesz wybuchać, bo ta dziecięca część Ciebie będzie prosiła o uwagę, albo nie będziesz miała z tym kontaktu, więc będziesz w wiecznym poczuciu winy. I będziesz miała takie poczucie, że Ty na coś nie zasługujesz, że tak nie powinno być, że to nie jest w porządku. I ta energia nie będzie mogła zostać uwolniona, więc będzie Cię ściągać w dół, w takie niskie poziomy e, świadomości zgodnie ze skalą Hawkinsa. Kolejnym powodem, dla którego możesz odczuwać złość, to są Twoje niezrealizowane potrzeby. I na przykład w moim życiu bardzo często pojawia się złość, kiedy miałam jakąś potrzebę, ale nie miałam z nią kontaktu. Czyli chciałam coś zrobić, ale nie pozwalałam sobie na to, ponieważ miałam takie przekonanie, że albo na coś nie zasługuję, albo że to nie jest, nie jest możliwe, ponieważ jestem mamą i na przykład nie mogę gdzieś wyjechać, bo nie mogę zostawić swoich dzieci. I pojawiała się wtedy we mnie złość, ale ponieważ nie miałam kontaktu z tym, o czym ta złość jest, nie miałam kontaktu ze swoimi potrzebami, to projektowałam tą złość na innych, czyli mówiłam, jestem zła albo jestem zdenerwowana, ponieważ moje dziecko zrobiło coś. Jestem zdenerwowana, ponieważ ktoś zrobił coś, co mi się nie podobało i projektowałam źródło tej złości na kogoś, zamiast zobaczyć, wow, to jest o mojej niezrealizowanej potrzebie. Tam się kryje jakaś moja chęć, jakieś moje marzenie, coś, co chciałabym zrobić, ale nie mam z tym kontaktu, więc pojawia się złość. I teraz zobacz, jeżeli na przykład złościsz się na swoją mamę, że ona nie chce czegoś dla Ciebie zrobić, że na przykład nie chce zostać Ci z dziećmi, a Ty bardzo byś chciała, żeby ona Ci została e, z tymi Twoimi dziećmi, to może ta złość tak naprawdę nie jest o tym, że ona nie chce Ci zostać, ale ta złość jest o tym, że Twoja mama dba o swoje potrzeby, a Ty o te potrzeby nie potrafisz zadbać, albo ona dba o swoje granice, a Ty o te granice nie potrafisz zadbać. E, I tutaj płynnie przechodzimy do stawiania granic, czyli złość pojawia się też wtedy, kiedy nie stawiasz granic, kiedy ktoś Ciebie przekracza, czyli na przykład dzwoni Twoja przyjaciółka, koleżanka Ty masz ochotę się zrelaksować, siedzisz sobie już przed telewizorem, oglądasz sobie film, a ona dzwoni, żeby Ci opowiedzieć o jakimś swoim dramacie. I Ty masz takie, kurczę, ja w ogóle nie chcę o tym słuchać, no ale ponieważ chcesz być dobrą przyjaciółką, chcesz mieć jej miłość, no to siedzisz i słuchasz tego dramatu, nie stawiając jej granic. I w Tobie pojawia się potem złość, ponieważ ta rozmowa trwała na przykład godzinę i masz takie poczucie, kurczę, znowu o siebie nie zadbałam, chciałam obejrzeć film, straciłam ten czas i pojawia się w Tobie złość, ponieważ ona potrafi dbać o siebie i nie odbierać od Ciebie telefonu, a Ty nie potrafisz tego zrobić. I pojawia się złość na to, że przekraczasz swoje granice, albo ktoś Cię prosi o pomoc i Ty na przykład czujesz się zmęczona i myślisz sobie, nie, ja w ogóle nie chcę tego robić, ale zgadzasz się, ponieważ nie potrafisz odmówić, a potem jesteś zła na samą siebie o to, że nie odmówiłaś, że nie postawiłaś granic, ale nie potrafisz się skontaktować z tą złością, więc idziesz w objadanie się, idziesz w kompulsywne kupowanie albo w inne nawyki, które Ci nie służą. I zobacz, że kiedy dotrzesz do tego, jaką informację Ci niesie tą złość, co ukryte jest pod tą Twoją złością, jaki ból się tam kryje, czyli jakie moje potrzeby są niezrealizowane, komu nie stawiam granic, jaka rana z mojego dzieciństwa jest nieukochana, to dopóki się z tym nie skontaktujesz, dopóki nie zobaczysz, jaką wiadomość Ci to niesie, to będziesz projektować złość na innych, będziesz wchodzić w poczucie winy, będziesz wchodzić w żal i złość. I teraz zobacz, w momencie, w którym Ty masz pewne aspekty siebie nieukochane, nieprzerobione jakieś traumy, to to jest w Twoim polu. I będziesz przyciągać ludzi, będziesz przyciągać sytuacje, będziesz przyciągać rzeczy do swojego życia, które będą Ci odbijać jak w lustrze te schematy, te aspekty Ciebie, które należy uzdrowić. I możesz wejść w dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz to jest taki, wchodzisz w rolę ofiary i zaczynasz się zastanawiać, czemu mi się to zawsze przytrafia, czemu ludzie mnie oszukują, czemu w pracy jestem niedoceniana, czemu jestem niewidziana, czemu inni sobie pozwalają, a ja nie mogę. I możesz wejść w ten schemat ofiary i znowu się taplać w tym błocie z poczucia winy, z żalu, w takim byciu pokrzywdzoną przez wszechświat, niekochaną, nieuzdrowioną. Albo możesz to zrobić po mistrzowsku. Czyli możesz sobie zobaczyć, wow, ale jestem zła, ktoś mnie oszukał, ktoś mi czegoś odmówił, ktoś nie dał mi awansu w pracy, ktoś mnie zdradził, o czym to dla mnie jest? W którym miejscu w swoim życiu ja jeszcze nie stoję w swojej mocy? Komu powinnam postawić granice, ale ich nie stawiam z obawy przed odrzuceniem? Albo po co nie sięgam w swoim życiu, po jakie swoje potrzeby, marzenia, pragnienia nie sięgam w swoim życiu? I ta złość się pojawia po to, żebym ja mogła to zobaczyć i powiedzieć, dobra, chcę to zrobić, to jest moje marzenie, widzę, że tego nie robię, więc może ja sięgnę po to i zobaczę, co się wydarzy.
I słuchajcie, w momencie, w którym nie pójdziesz w ofiarę, tylko powiesz, dobra, siadam z tym i zobaczę, o czym to dla mnie jest, pojawi się bardzo dużo energii, bo to, czego my jesteśmy nauczeni ze, w dzieciństwie, przynajmniej ja byłam nauczona, ale też wielu, wielu moich klientów, to do zamrażania, czyli masz jakieś marzenie, masz jakieś pragnienie, ale nie realizujesz tego pragnienia i myślisz co, i tak jak przychodzą do mnie klientki często i mówią, Magda, ja nie wiem czemu, ja nie mam energii, żeby zacząć realizować to marzenie. Ja się czuję jak zmrożona, chcę coś zrobić, ale tego nie robię. To to jest właśnie o tym, że Ty nie masz kontaktu do swoich emocji, nie masz przepuszczonego tego przez ciało, nie masz tego uzdrowionego i się zamrażasz. I wchodzisz w takie swoje pętle, tak to nazywam, czyli pętla objadania się, pętla picia wina, pętla mm, kupowania. To są takie pętle, które nas zamykają w pewnych schematach. I w momencie, w którym Ty na chwilę zdecydujesz się świadomie wyjść z tej pętli, to będzie moment, w którym odkryjesz, jaki skarb ta złość dla Ciebie niesie i wtedy będziesz mogła pójść dalej. Będziesz mogła wejść na poziom odwagi, na poziom radości, na poziom miłości, a to są już bardzo przyjemne, pełne mocy poziomy świadomości, z których e, życie wygląda trochę inaczej, bo Ty już nie walczysz, nie jesteś w trybie, że Ty musisz walczyć o pieniądze, o miłość, o partnera, tylko Ty jesteś w obecności i zaczynasz przyciągać idealnych klientów, idealne sytuacje, idealną miłość. Zaczynasz żyć w takim stanie flow, w stanie przepływu. I w jaki sposób możesz Ty pracować dzisiaj ze swoją złością, jeżeli widzisz, że małe rzeczy wyprowadzają Cię z równowagi, to mam dla Ciebie kilka wskazówek, jak możesz samodzielnie w domu to zrobić. I to, do czego ja zawsze zachęcam, to jest to, co ja robię, czyli pisanie. I ty sobie pomyślisz teraz, ojej, pisanie. Tak, pisanie, ale odpowiadanie sobie na właściwe pytania, czyli tak zwana autoterapia. I pierwszym takim pytaniem, na które możesz sobie odpowiedzieć, jest to, w jakich momentach pojawia się złość? W jakich momentach w moim życiu pojawia się złość? I na przykład to może być moment, w którym em, ktoś przekracza Twoje granice. Jeżeli ktoś przekracza Twoje granice, to kto przekracza moje granice? Drugie pytanie, czy ja w ogóle stawiam jakieś granice? Bo może być tak, że Ty nie stawiasz żadnych granic i potem się złościsz, że ludzie Cię nie szanują. Pamiętaj, że każdy Cię traktuje tak, jak Ty na to pozwalasz. Trzecia, e, trzecie takie pytanie, które możesz sobie zadać, to czy wolno było mi się złościć w dzieciństwie? Czy może nie wolno było Ci się złościć? Może Ci mówiono, że złość piękności szkodzi, że, e, że jeżeli się złościsz, to jesteś emocjonalna.
Że potrzebujesz sobie nauczyć się z tym radzić i Ty zaczęłaś to spychać. Więc obejrzyj sobie tą złość z, takiej, z takiego poziomu trzysta sześćdziesiąt. O czym ta złość dla mnie dzisiaj jest? Czego ta złość chce mnie nauczyć? Druga taką rzecz, którą potrzebujesz zrobić, to ponieważ złość jest energią, jest emocją, która krąży w Twoim ciele, to bardzo istotne jest to, żeby nauczyć się ją uwalniać. I teraz tak, technik uwalniania złości jest bardzo dużo. Jedną z technik jest technika uwalniania e, doktora Hawkinsa, czyli uwalnianie emocji poprzez świadomość, poprzez kontakt z tą emocją. To jest e, coś, co można robić ze złością, natomiast znacznie bardziej to, co polecam e, na pracę ze złością, to jest uwalnianie tej złości poprzez ciało. I moją jedną z taką ulubionych technik to jest wytrząsanie, czyli praca z ciałem poprzez e, wytrząsanie w rytm dynamicznej muzyki, żeby skontaktować się z tą złością i dać jej upust. I ten upust może pójść poprzez płacz, poprzez, e, e, poprzez takie, e, poprzez oddech, po to, żeby ta emocja po, po prostu mogła mm, znaleźć ujście, żeby ona nie zostawała, bo kiedy emocja zostaje, to ona prędzej czy później prowadzi do wielu chorób, do uszkodzeń organów, a my chcemy dbać o naszego bioawatara. Trzecim sposobem, w jakim możesz radzić sobie ze złością, to jest po prostu sport. I pamiętam, że kiedy miałam dużo nieuwolnionej swojej złości, to, to bardzo często biegałam. Biegałam do takiej ogromnej zadyszki, kiedy trudno mi było złapać oddech i mówiłam do siebie, że wydycham tą złość, że z każdym wdechem pozwalam sobie wdychać spokój i wydycham złość. I robiłam to podczas biegania, podczas szybkiego marszu. I to jest to, co Ty możesz zrobić z tą złością. I kolejny, i chcę, żeby to wybrzmiało, że najważniejszą rzeczą, do której Ty musisz dotrzeć w trakcie każdej z tych praktyk, to jest dotarcie do bólu, który kryje się pod tą złością. Dlatego, że jeżeli nie dotrzesz do źródła Twojego bólu, to będziesz projektować złość na innych, co będzie wpływało na Twoje relacje. Czyli będziesz e, na przykład się złościć na swojego partnera, co będzie niszczyć Twoją relację, co będzie niszczyć być może jakąś piękną miłość. To będzie niszczyć Twoją relację z dziećmi, z przyjaciółmi, swoimi rodzicami, bo nie będziesz wiedziała, o czym to jest. Będziesz wybuchać, będziesz na nich projektować różne rzeczy, a to w ogóle nie będzie o nich, to będzie zawsze do Ciebie i zawsze o Tobie. Dlatego kieruj wektor do środka. Co ja czuję, z czego ta złość się pojawia, gdzie jest jej źródło, jaką informację ona dla mnie, e, dla mnie niesie.
Pamiętaj, że zawsze ludzie się złoszczą, ponieważ nie chcą skontaktować się z bólem. I kiedy Ty skontaktujesz się ze swoim bólem, a wierzę, że nie bez powodu oglądasz ten film o złości, bo pewnie masz z tym problem, to wejdź sobie teraz po, po, po wysłuchaniu tego materiału, usiądź sobie w medytacji i powiedz, ok, o czym dla mnie jest ten ból. I jeżeli trudno Ci się z tym skontaktować, to zacznij oddychać, zrób sobie sesję oddechową, wejdź sobie w wytrząsanie, w taniec intuicyjny i zaproś tą złość, żeby ona Ci pokazała, o czym dla Ciebie jest. I gwarantuję Ci, że jeżeli podejdziesz do tej praktyki we właściwy sposób, to pojawią się dużo różnych innych emocji. Pojawi się smutek, pojawi się płacz, pojawi się ym, może jakiś żal, ale to wszystko wyjdzie. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić prawidłowo, to dołącz do mojego dziesięciodniowego wyzwania Pokochaj siebie bardziej, które startuje pierwszego listopada, a jeżeli chcesz wejść w głębszy proces, to zapraszam Cię do moich programów online albo do pracy ze mną na sesjach jeden na jeden. Będziemy mogli przyjrzeć się Twoim schematom, temu, co jest Twoje, a co niesiesz z rodu, temu, co jest w Twoim polu, po to, żebyś mogła wejść w swoje mistrzostwo w kontakcie z Twoim wyższym ja. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to zostaw proszę komentarz dla mnie pod tym materiałem, bo jest to dla mnie zawsze ogromna nagroda i uwielbiam czytać Wasze wglądy i korzystać z Waszej mądrości zbiorowej. I zasubskrybuj mój kanał, żeby dostać informacje o tym, kiedy opublikuję nowy film. Do zobaczenia.